Lechia Gdańsk, Wisła Kraków w hicie 15. kolejki Fortuna pierwszej ligi 0-0. O tym spotkaniu, jak i nadchodzących też derbach Trójmiasta porozmawiam wraz z Karoliną Jaskulską, Lechia Net oraz Kuba Kowalikowski, Tygodnik Piłka Nożna.
Dobry wieczór.
Kłaniam się.
A ja sam nazywam się Kacper Czuba. I jakie są takie wasze pierwsze spostrzeżenia po tym, no można powiedzieć właśnie hicie czy kicie?
Powiedziałabym, że trochę hit i trochę kit, bo z jednej strony spotkały się tutaj dwie bardzo duże marki, które mają aspiracje na powrót do Ekstraklasy. Natomiast na boisku nie do końca było to widać. Mecz był nudny. Tutaj przynajmniej z mojej perspektywy były może dwie, trzy takie klarowne sytuacje. No i ta nieuznana bramka Maksyma Chłania, także z perspektywy całego meczu dzisiaj wydaje mi się, że to spotkanie pucharowe miesiąc temu w Krakowie było troszeczkę ciekawsze.
Tak, ja bym dodał do słów Karoliny, że było to spotkanie takie bardziej taktyczne. Wyjęlibyśmy kilka fragmentów, gdzie Lechia na przykład bardzo fajnie zagrała piłką, gdzie przeprowadził jakieś składne akcje. Wisła tak samo nieźle sobie radziła, natomiast no tak jak rozmawialiśmy jeszcze przed wejściem, no brakowało takiego mięsa, konkretnych akcji poza właśnie tą nieuznaną bramką, więc myślę, że wszyscy oczekiwaliśmy więcej po tym spotkaniu.
No właśnie tak jak to wspomnieliście, taki typowy mecz fragmentów, gdzie były momenty, gdzie Lechia miała taką, można powiedzieć, optyczną przewagę i też Wisła tak miała takie swoje dobre momenty, zwłaszcza też pod koniec spotkania, gdzie tam było bardzo blisko w jednej sytuacji bramki właśnie dla zespołu z Krakowa. Ale też patrząc z perspektywy Lechii, patrząc na to, że mówiliśmy, rozmawialiśmy przed meczem, rozmawialiśmy, że mogą być problemy, jeżeli chodzi o środek pola i o kartki. Iwan Żelisko, Tomasz Neugebauer złapali odpowiednio ósmą i czwartą żółtą kartkę, co z perspektywie po przerwie na kadrę derbów Trójmiasta no nie jest optymistyczne.
Nie jest optymistyczne, ale z drugiej strony, kiedy też o to trenera Grabowskiego zapytaliśmy 2 dni temu na konferencji, on powiedział, że nie będzie nikomu dawał specjalnych instrukcji na ten mecz z Wisłą, kto ma unikać kartki, kto nie, bo liczy się każdy kolejny mecz i pewnie dopiero teraz trener zaczyna się tym martwić, bo rzeczywiście strata dwóch kluczowych piłkarzy na tak ważny mecz z zespołem, który jest w gazie, no to nie jest to pozytywna informacja.
Absencja jednego zawodnika jest szansą dla kolejnego. Ja myślę, że charakteru i temperamentu na pewno nie zabraknie, bo Janek Biegański to też jest piłkarz, który...
Wykartkował się specjalnie na derby.
Tak, więc no, jestem ciekawy, jak to na pewno trener Grabowski poukłada, ale Ale myślę, że znajdzie jakąś alternatywę. Lechia ma dość szeroką kadrę, więc może porotować tym składem.
A nie odnieśliście takiego wrażenia, że trochę zarówno w przypadku innej GBR-a, jak i okej, jeszcze na GBR-a można zrozumieć, bo zatrzymanie kontry, groźnie zapowiadające się kontry, ale to zwłaszcza kartka ta Żeliski, pod koniec spotkania to wejście trochę niepotrzebna, tak mam wrażenie, taka kartka, jaka jest wasza perspektywa?
Żelisko ma tendencję do łapania bardzo wielu niepotrzebnych, dziwnych kartek, natomiast też z drugiej strony wydaje mi się, że w tym jego, w cudzysłowie mówiąc, dorobku 8 żółtych kartek, dwie były takie dość niezasłużone. Ta kartka w Sosnowcu no, była dość kontrowersyjna, a także teraz w niedawnym meczu chyba w Warszawie albo w Tychach, już w którymś z tych dwóch wyjazdów, kartka dla Żeliski została pokazana w momencie zmiany, co też było kuriozalne, na co zwracał uwagę też trener Szymon Grabowski. Także tutaj się zgodzę, że to faktycznie kartka Żeliski była troszeczkę niepotrzebna. Może nie użyję słowa głupia, ale niepotrzebna. Ale tak jak Kuba powiedział, to też jest szansa dla innych piłkarzy, nie tylko dla Janka Biegańskiego, ale myślę, że to też dla Luisa Diarigo może być spora szansa. No bo nie wyobrażam sobie sytuacji, w której on, Biegański i Kapić nie zagrają, bo w sumie większego pola manewru zbytnio nie będzie.
To teraz sobie tak jakby już tak zamykając klamrą, bo jednak no, wszyscy się zgadzamy, że to oczekiwaliśmy od tego spotkania więcej. Jak Kuba, mamy takie ramki meczowe w tygodniku i jakbyś miał zadanie wyboru piłkarza spotkania, jakiegoś takiego optymistycznego właśnie występu w tym meczu.
No ja jestem fanem Maksyma Chłania. Uważam, że
Ukraiński Messi.
to jest piłkarz, to jest typ piłkarza, którego w Gdańsku bardzo dawno nie było, to znaczy zawodnik, dla którego naprawdę śmiało można powiedzieć, że przychodzi się na mecze. Ostatnio był mecz w Tychach, to przecierałem oczy ze zdumienia, co potrafił robić z piłką i dzisiaj to pokazał. Był też nagradzany brawami od kibiców za swoje dryblingi i to też jest piłkarz, który nie tylko czaruje na boisku, ale też stara się notować liczby. Dzisiaj blisko, blisko bramki, niestety gol nieuznany, natomiast jeśli miałbym kogoś wyróżnić, to Maksyma Chłania i też pochwalę naszego golkipera Sarnawski też dzisiaj bardzo solidnie, kilka dobrych interwencji.
Szóste czyste konto i też widać, że z tygodnia na tydzień Sarnawskich no, coraz lepiej się zgrywa z tą linią obrony i ta, można powiedzieć, ta krytyka na początku zaczyna powoli udowadniać, dlaczego jest tą jedynką i dlaczego został ściągnięty do Gdańska w letnim okienku transferowym.
Tak.
No, zwłaszcza te ostatnie 3-4 spotkania w wykonaniu Bogdana są dobre i on zaczyna wyrastać na taką, nie chcę powiedzieć gwiazdę, ale na takiego lidera na pewno defensywy. Co do pytania piłkarza meczu, no faktycznie Chłań, Sarnawski to są tacy zawodnicy, którzy dziś się wyróżnili. Sarnawski też wybronił chyba dwie takie okazje groźniejsze, także na pewno oni. Wyróżniłabym też w sumie Miłosza Kałahura, który miał też w końcówce bardzo fajny zryw po jego strzale, był rzut rożny, także też fajnie zastępuje Conrado. No i co ważne podkreślenia, to też 8. mecz z rzędu bez porażki Lechii, także myślę, że fajna seria. I oprócz tego 6. konta czystego Bogdana, to ta seria 8 spotkań bez porażki też jest bardzo pozytywna.
Właśnie teraz już tak płynnie przechodząc właśnie do tych derbów, gdzie właśnie podkreślasz ósmy mecz Lechii ligowy z rzędu bez porażki, ale też jednak z drugiej strony niewykorzystana, choć no okej, przynajmniej do jutra, ale Lechia dzisiaj miała szansę wejść na pozycję lidera Fortuna pierwszej ligi i miała szansę przegonić Arkę, chociaż do niedzieli, bo Arka swój mecz rozgrywa w niedzielę, ale no po przerwie na kadrę derby Trójmiasta, pierwsze od czasów chyba pandemii, gdzie Lechia 4-3 wygrywała po rzucie karnym Flavio Paixão w końcówce. Jak to waszym zdaniem, jak taka, o pierwsze o takie, co będzie najważniejsze w tych derbach, co się będzie, to czego możemy się spodziewać po tym spotkaniu?
Zanim ci odpowiem na to pytanie, to podzielę się taką anegdotą z Tychów. Spytaliśmy trenera Grabowskiego właśnie o tą sytuację w tabeli. No o to, że czy już powoli zaczyna się rozmawiać gdzieś tam w szatni o awansie. On krótko to skwitował, że zobaczymy w czerwcu, w czerwcu będziemy patrzeć na tabelę. Także myślę, że to jest kluczowe, prawidłowe podejście do tej sprawy. I nie ma to zbytnio znaczenia, że dziś Lechia nie wykorzystała tej szansy, bo jeszcze okazji myślę, że będzie dużo, patrząc na terminarz. Płynnie przechodząc do tematu derbów, to na pewno kluczowe będzie to, żeby ci zmiennicy Żeliski i Neugebauera dobrze się zaprezentowali i ten mecz w środku pola jednak wygrali. Na pewno takim minusem będzie to, że na ten moment wiele wskazuje na to, że będzie to mecz przy pustych trybunach praktycznie. Także to może być trochę atutem Lechii. Mamy na tyle młody zespół, że troszeczkę obawiam się, że oni mogliby się przestraszyć tego tumultu, tego dopingu w Gdyni. Natomiast przy pustych trybunach może się wbrew pozorom grać troszeczkę lepiej. No ale oprócz tego nasi skrzydłowi powinni też doszukiwać się swoich szans i żeby te boki obrony Arki zmusić do błędu.
Na pewno swego rodzaju niedosyt pozostaje, bo była szansa, tak jak Kacper wspomniałeś, żeby wskoczyć na pozycję lidera i przegonić Arkę, natomiast no mamy listopad, ważne, żeby trzymać dystans i też grać jak równy z równym z zespołami, które się o ten awans będą bić. Wisła, myślę, jest zespołem, który na pewno pretenduje do tego, żeby starać się o awans i dzisiaj naprawdę Lechia wyglądała na tle Białej Gwiazdy nieźle. Co do derbów, zawsze pamiętam, że to były mecze o takiej dużej dawce emocji. Na boisku się działo, nawet gdy kibiców podczas pandemii brakowało. Teraz w Lechii jest wielu zawodników zagranicznych. Ciekawe, jak oni podejdą do tego spotkania. Natomiast też jest kilku piłkarzy charakternych, właśnie Biegański, czy nawet Neugebauer, który mimo że w tym spotkaniu udziału nie weźmie, to myślę, że w szatni wykona swoją robotę i powie kilku znajomym właśnie z szatni, że ten mecz jest inny niż wszystkie pozostałe.
Janek Biegański to chyba nawet patrząc w sytuacji, że jak wyjdzie w pierwszej 11, jest w radzie drużyny, to może nawet z opaską kapitana, kto wie. Ale też patrząc właśnie na to, jak Arka wygląda w defensywie w ostatnich spotkaniach, też 5 zwycięstw z rzędu, oraz też na to, że Lechia też zaczyna powoli ta defensywa się zgrywać i kończą się mecze czystymi kontami, albo naprawdę tak niewielka liczba sytuacji pod bramką Lechii jest w niektórych spotkaniach. Czy nie macie takiego wrażenia, że te dwie defensywy tak dobrze zgrywają, dwa dobre broniące zespoły, to że nam trochę te derby mogą być trochę takimi derbami zamkniętymi?
Mi się wydaje, że to będzie ciekawy mecz, bo jednak derby wiążą się gdzieś tam swoimi prawami i myślę, że zarówno trener Grabowski, jak i trener Łobodziński no, zmotywują jakoś swoich piłkarzy. Zresztą no, nie trzeba chyba nikogo tutaj dodatkowo motywować. Pierwsze derby po 4 latach, tak jak Kuba wspomniał, więc ja myślę, że to będzie ciekawy mecz, zwłaszcza jeśli spojrzymy w tabelę i to się spotkają dwie drużyny z czuba tabeli, które są w grze o awans, także ja się spodziewam ciekawego meczu.
Ja też już zaczynam oczekiwać tego spotkania, mimo że jeszcze trochę czasu upłynie, nim w Gdyni Lechia zagra z Arką. Tak jak Karolina powiedziała, derby to jest wyjątkowe spotkanie w kalendarzu kibiców obu drużyn, ale również myślę dla postronnego widza starcie Arki z Lechią po długim czasie przerwy no będzie takim atrakcyjnym kąskiem.
I też właśnie takie w tych derbach takie można powiedzieć wiele takich ciekawych pojedynków, bo pojedynek Łobodziński-Grabowski, gdzie też Szymona Grabowskiego łączyło się latem z możliwością objęcia Arki.
Karol Czubak, Tomasz Bobczek, który się coraz lepiej, mam wrażenie, wpasowuje w tą Lechię. No czy na przykład Olaf Kobacki, Kamil Omena. Olaf Kobacki, przypomnijmy, najlepszy piłkarz października Fortuna pierwszej ligi, więc te derby na pewno zapowiadają się bardzo emocjonująco. A na koniec tak ja się zapytam, bo wiemy dobrze wszyscy, że Lechia się zgrywa w trakcie sezonu, wiemy, że tak naprawdę obóz taki przygotowawczy mieli dopiero w tym Gniewinie podczas przerwy na kadrę. Pierwsza kolejka w Głogowie 22 lipca. Dzisiaj 15. kolejka, 10 listopada. Ilu waszym zdaniem piłkarzy Lechii zaczynało w pierwszej jedenastce mecz w Głogowie i dzisiaj? Ilu jest takich piłkarzy?
To jest podchwytliwe pytanie i trudne. Na pewno Dominik Piła,
Kałachur.
Neugebauer, Kałachur
Trzech mamy już.
i to tyle.
I to tyle, tak. Bo jeszcze byli na przykład, no zakładamy, że gdyby nie kontuzja Luisa Fernandeza, to pewnie też
Fernandez.
Tak, pewnie też wyszedł, a pozostali dołączyli do drużyny dopiero później, także
Luis by rozpoczął. I to właśnie też pokazuje, że ta taka, można powiedzieć, skala zmian i to, że Lechia się zgrywa w trakcie sezonu i jest też na czele, w czołówce stawki Fortuna pierwszej ligi, to też pokazuje, że ta Fortuna pierwsza liga jest naprawdę ligą taką, można powiedzieć, no, bardzo nieprzewidywalną, ale chyba i wyrównaną. Jak co sądzicie?
tak, no to pokazują spotkania. Taki przykład, który mi teraz przyszedł do głowy, to choćby ten mecz Zagłębie Sosnowiec-Lechia we wrześniu, gdzie no Lechia pojechała do drużyny ostatniej w tabeli i przegrała 5-3. Także, czy nawet te ostatnie spotkania z Polonią, czy z GKS-em Tychy, to jest liga bardzo wyrównana i w sumie odstają tak in minus, można powiedzieć, może tylko dwie czy trzy drużyny, które widać, że gdzieś tam będą walczyć o utrzymanie.
Dzisiaj Znicz Pruszków wygrał z Motorem Lublin, co też jest wynikiem dość niespodziewanym, więc myślę, że to też dobrze się wiąże z tym, co Karolina powiedziała.
No, to nieprzewidywalna Fortuna pierwsza liga, bardzo wyrównana. My liczymy z kolei po przerwie na reprezentację, na bardzo atrakcyjne dla oka, dla postronnego kibica derby Trójmiasta. Karolina Jaskowska,
Dzięki wielkie.
Kuba Kowalikowski i Kacper Czuba.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie i życzymy dobrej nocy.
Dobranoc.
Cześć.